Dzień dobry w niedzielne popołudnie. Dlaczego ja ciągle mówię o Bogu? Dlaczego ja ciągle mówię o te wszystkie rzeczy i przestrzegam przez, przed sektami? E, dlaczego ja mówię o tym wszystkim, co się dzieje? Może zacznijmy od tego, że e, jestem po prostu starożytną energią tej sekcie, o której mówię i która się za mną uganiała i tak dalej. Chodzi po prostu o energię. Oni wiedzą, że jestem starożytną energią. Chrystus, yy, nawet Chrystus i nawet Budda nie byli taką energią, jaką jestem ja. Jestem energią, której nigdy nie było na świecie. Jestem duszą, której nigdy nie było na świecie. Yy, dlatego czasami mówię różne rzeczy, a potem się z tego wycofuję, dlatego że nie znam tego świata. Jedyna religia, jaką mogę polecić, to jest religia Chrystusa albo religia buddystyczna, bo to jest buddy, bo to są wysokie wibracje i religia, w której się wychowaliśmy, czyli religia katolicka, ponieważ była zmieniana, była, były dokonywane zmiany. Nie powie Kościół, że nie, bo, bo były dokonywane zmiany przez filozofów, przez teologów. E, e, I uważam, że to jest religia, e, która jest bezpieczna. Jeśli chodzi o zaklęcia, czary, szamanów, czarownice, wiedźmy i tą całą Anię z Akademii Ducha, Anię z Akademii Ducha nie chodzi o to. I to mówię z całą odpowiedzialnością i pewnością, żeby pomóc ludziom. Dlaczego to mówię? Dlatego, że ta osoba mi nękała, podsyłała ludzi o podobnej wibracji, e, jakoś podobnej, chociaż nie ma podobnej, podobnej wibracji do mojej, ale podsyłała ludzi, żeby mnie nękali, żeby mnie denerwowali, żeby mi robili na złość. Grzebała, wiem to na milion procent, że grzebała w moim telefonie.
Yy, wie, że mam potencjał, ona wie, że mam potencjał i wie, że mam bardzo dużą siłę sprawczą, wie, jaką mam budowę energetyczną i wie, jaką mam siłę, dlatego w pewien sposób próbuje mnie ta osoba lub członkowie tej sekty, bo to jest sekta, jestem nie pierwszą osobą, która o tym mówi. Ta Akademia Ducha, ta cała Ania, która udaje doskonale, bezprzeszkolona przez tych wszystkich yy, yy, aktorów, którzy mieszkają w Warszawie, ma znajomych, wiedzą, jak to się robi, bajeruje ludzi. Tam chodzi tylko i wyłącznie o energię. Jeśli nie możecie się odnaleźć i nie potraficie na przykład zrezygnować z niektórych rzeczy, o których mówi Budda, bo Budda mówi o rezygnacji z mięsa, o produktach. Jeżeli chcesz iść ścieżką buddystyczną, to no wtedy musisz zrezygnować z wielu rzeczy, z wielu tak zwanych przyjemności, nawet z noszenia obuwia ze skóry. Nawet nie możesz mieć chomika w klatce. Tak o tym mówi ideologia, religia buddystyczna. Mi się ideologia Buddy bardzo podoba, bo to jest bardzo wysoka wibracja i bardzo wysoka świadomość. Ale też jest Chrystus, którym też można się kierować w życiu, i jest religia nasza korzenna katolicka. Kościół nie może zrobić nikomu krzywdy, ponieważ Kościół wie, co może, a co nie może, i to powtarzam po raz enty. Ale nie chodzimy na drogi na skróty do ludzi, których nie znamy i nie prosimy ich o pomoc. Powiedziałem, czym jestem, kim jestem. Jestem starożytną. Dlatego ciągle mówię o faraonach, o starożytnych energiach. Bo jestem starożytną energią, mam w sobie starożytną energię. Eee, Nie mam nic wspólnego z żadną ideologią ani z żadną religią. Jestem wychowanym katolikiem, ochrzczonym katolikiem w, w kościele katolickim i, jestem wychowany w wierze katolickiej. I uważam, że ta wiara jest sprawdzona i jest bezpieczna. W kościele czuję się, ja się czuję bezpiecznie. Kościół nigdy nie namawiał do grzechów. Kościół nigdy nie namawiał do harców przy ognisku, ani do czarów, ani do żadnych rzeczy takich niebezpiecznych. Zawsze ostrzegał właśnie przed czarami, przed wiedźmami, przed zabawą z energiami, przed pentagramami i tymi wszystkimi rzeczami. Dlatego mówię i ostrzegam. Sami, sami sobie wybieracie, nikt nie będzie na nikogo naciskał, ale sami wybieracie sobie drogę, sami wybieracie sobie ideologię i to, czym chcecie się kierować w życiu. Powiedziałem, że osoby lub Ania się maskuje, jest doskonałą aktorką. Nie wiem, czy ta dusza ma w ogóle wstęp do jakiegokolwiek wysokiej wibracji albo jakiegokolwiek raju. Mam dobrą intuicję i wiem, co robią ci ludzie. Robili mi na złość. Ewidentnie robili mi na złość. Denerwowali mnie, inwigilowali mój telefon, to już powtarzam po raz enty. A powołują się na nauki Chrystusa. No coś tutaj ze sobą nie współgra. Chrystus nie robiłby nikomu na złość. Chrystus e, nie denerwuje nikogo. Oni też mną manipulowali, żebym mówił różne rzeczy bezeceństwa e, i żebym wypisywał nawet u nich w komentarzach. Jeżeli ktoś się e, kieruje energią albo ideologią Chrystusa i widzi, że ktoś pisze jakieś dziwne rzeczy, to reaguje. A oni ewidentnie czekali na to, żebym wypisywał różne rzeczy, bo mnie kusili do tego, podkuszali mnie, kusili mnie do tego, żebym pewne rzeczy pisał, wypisywał i wygadywał. Hmm. Ktoś, kto e, pracuje z Chrystusem, to już dawno porozmawiał z taką osobą, która ma jakieś problemy. Nie mówię o, o mnie tylko.
Czyli widać, że ta osoba ewidentnie albo się mnie boi, albo po prostu unika i bardzo jej zależy na tym, żebym robił yy, różne rzeczy. Więc tutaj macie, możecie pomyśleć. W języku migowym się tak pokazuje. Pomyślcie. Logicznie pomyślcie. Ja nie bimbam dzwonkiem, dzwoneczkiem Koshi, bo dzwoneczek Koshi e, jest bardzo silny i ma bardzo silny wpływ tutaj na tą część ciała. A Ania to robi. Nie wiem, czy to jest Ania. Tam była e, Paulina, która ma wiedzę na temat mm, odczytywania z energii i ona kiedyś nagrała film i sprawdziła ją. Ja mam wrażenie, to dużo osób mówi, że to jest zimna osoba, ta cała Ania z tej całej Akademii Ducha. E, I ona kiedyś, ta Paulina, sprawdziła Moskalik ją na wykresie, że to jest e, jakaś dusza dla tych, którzy już są troszeczkę bardziej, mają większą wiedzę, e, że to jest dusza z jakiegoś demonicznego e, wszechświata. Ode mnie bije światło, jak widać, bez przerwy się świecę. Jak coś mówię, to się świeci, bo to już nie trzeba widzieć energii, to widać, że się świeci. A ci, co widzą energię, to tutaj widzą żółte światło. Więc ja nie reprezentuję żadnych demonicznych sił, tylko światło. Tutaj jest, z tyłu głowy jest żółte światło, ci, którzy lepiej już widzą. I błyska światłem. Pół. Nie wiem, czy od Ani błyska światłem. Yy, I to tyle na ten temat. Nie możecie się odnaleźć, gubicie się, to polecam po prostu religię, w której zostaliśmy wychowani, yy, rzeczy bezpieczne i nie chodźcie na żadne rytuały dziwne, ani na żadne dziwne spotkania, bo mogą was spotkać nieprzyjemności. A takie osoby jak wiedźmy mogą was bardzo szybko zmanipulować.
Życzę wszystkim bezpieczeństwa, miłości i tego, żeby wszyscy byli dobrzy dla siebie, miłosierni i żebyście przestali wszyscy widzieć, bo to ja nie mam w sobie tego, tylko niektórzy mają. Niektórzy mają. Żebyście przestali widzieć we wszystkim tylko interes. Jak będę miał jeszcze coś znowu do powiedzenia, to znowu powiem. Ale nie będę nakręcał filmów co chwilę jak nakręcony. Już na pewno nie usłyszycie w moim filmie żadnych wulgaryzmów ani chamstwa, bo Ani Sokołowskiej na tym bardzo zależy. Żebym coś takiego reprezentował, żeby nikt mnie nie chciał słuchać i żebym czasami e, nie był w jakiś sposób e, autorytetem dla kogoś. I zanim, jeśli jesteś osobą podesłaną przez Sokołowską i zanim ona tobie coś zaproponuje, żeby mi zrobić jakoś na złość, albo komuś takiemu jak ja, albo coś wykombinować, to się zastanów, czy ty chcesz pracować dla tej osoby, bo takie osoby już się zdarzyły. Były podesłane przez nią do pra- miejsca pracy, szkoda tej osoby, tej dziewczyny. I było dwóch chłopaków, którzy mieszkali ze mną w wynajmowanym mieszkaniu. Skąd się dowiedziała Sokołowska, gdzie mieszkam? No przez internet, bo się wyświetlało. Jak nagrywałem filmy, to sprawdziła, bo jest hakerką i sprawdziła, skąd, gdzie ja mieszkam. Tak mnie znalazła. Tak jest perfidna i podsyła inne osoby, żeby one miały te nękania i męczenia mnie, żeby one miały na sumieniu. Żeby one miały to w karmie, a nie ona. Ale ona też ma, dlatego że ona to yy, wymyśla i podsyła te osoby. Zniszczę ją, zniszczę to wszystko. I właśnie dzięki Bogu jest tą tą starożytną, potężną energią, która może bardzo dużo zrobić. Dzwony z kościoła biją.
Czyli jest to znak, żeby się po prostu opamiętać i na spokojnie usiąść i zastanowić się, dla kogo chcecie pracować, co chcecie robić w życiu i jaki świat chcecie budować. Dziękuję.